Witamy się w kolejnym vlogu i idziemy gdzie? Jak zawsze do Rossmanna. Po co? Po wkładki do biustonosza.
Mama, bez auta jedziemy.
Bez auta. A my idziemy po wkładki laktacyjne, bo te, co mam z Canpol Baby, to są jakieś, wiecie, wielkie, jakbym sobie, wiecie, waciki wsadziła. Więc nie jestem zadowolona i mam nadzieję, że tu w Rossmannie u nas będą te z Medeli. Powiedz hejo.
Hejo.
Także misja, a w domu został Rafał i Bobasek. Dadzą radę? Polujesz na gołębia?
Idziemy. To jest.
Powiedz hej gołąb. O Jezu, wystraszyłaś się? No co ty?
Dom.
Podasz mi te żółte pudełeczka?
Tu są Adana.
To są ubrania?
Juni. Tu są Juni Adana.
Że to są twoje ubrania? No chyba nie.
Dzieci.
Dzieci, tak.
Mama, nie mam.
Co jeszcze?
To nie ma.
Potrzebujemy tego? No chyba nie, co? Co to jest? Pokaż. Jakaś pianka. Pod prysznic, różowa.
Nie.
To masz odstaw.
Ten.
A to co to jest? Pokaż. Pianka pod prysznic zielona. Potrzebujesz tego? Serio? Widzę, że robisz przegląd płynów do kąpieli teraz, tak? Co tu ci potrzeba?
No.
Co działa na ciebie? Jaka reklama?
Może ta.
To cię interesuje, tak? Co to jest?
Tanina.
To jakaś galaretka kąpielowa. Wiesz?
Mama to.
A to kula. Przecież ty nie lubisz kuli do kąpieli.
Lubię, lubię.
Lubisz, a jak jest pies na niej, to lubisz, tak? Okej. To cię interesuje?
No. Pasta.
To jest do ciałka, do mycia, do kąpieli. Nie chcesz?
Sem.
A chcesz, okej.
Mama. To.
Mhm.
Mama.
To chcesz? To są pastylki musujące do kąpieli. Dziś jak do zmywarki wyglądają. Myślę, że to nie jest fajne.
Sone, sone.
Myślę, że nie fajne. O Jezu, a to jakaś przeginka. Płyn do higieny intymnej od pierwszego roku życia. Boże.
Mama.
Oj, chusteczki na promocji.
Tu są, to
Tu też coś Cię interesuje? Co Cię interesuje?
Może to.
To. Mhm. Coś jeszcze?
Nie. Może to.
To. Dobra, co jeszcze chcesz pokazać? No to pokazuj. To jakieś super interesujące rzeczy. A jakieś biżuterie, tak? Naszyjniki.
Mama, to opa.
Czerwone, no. To chcesz?
A to.
No to wrzuć. Idziemy po mleko. Po co idziemy?
Może nie to. To są dobre?
No te niedobre. Mm-mm.
Niedobre.
Które dobre myślisz, że jest?
Może trzy
Co jemy?
Buła.
Jagodzianka za 3 złote. Zjadła? Pokaż łapki. I idziemy. Do kogo idziemy teraz?
Może baby.
Nie, do taty i brata, tak?
Taty, baby.
Taty i brata.
Baby, tata.
<laughs> Dobra, idziemy? Fajnie? To teraz zróbmy porównanie, bo no te to naprawdę, w sensie po domu jest okej, czy na noc, ale jak chce się wyjść i mieć dosyć cienką bluzkę, to niestety, wiecie, takie pogięte fafluńce są na biuście, więc to ładnie wcale nie wygląda. O tyle jest spoko, że jak się wyjmuje jedną, to po prostu one są dwie sztuki w jednym opakówku, a tu chyba są pojedynczo. Ale no one są cieńsze i mi się wydaje, że nawet bardziej chłonne, więc
Mama, oje, ma dzieci dużo.
tak. Więc no zaraz sobie wymienię, bo jakoś już te mnie denerwują. No tu niestety mam tylko jakby 30 sztuk i każda jest oddzielnie, ale no. No to twoja tubka.
Ona muszę iść tu.
O i patrzcie, ona jest dużo cieńsza i tak fajniej się dopasuje pewnie na piersi, więc no zobaczymy. Także jak macie jakieś polecajki, to dawajcie znać, bo ja mam te podomki tak zwane. I no i zobaczymy, chociaż mam nadzieję, że za jakiś czas ten pokarm się ustabilizuje na tyle w piersiach, że nie trzeba będzie mózg wracaj do życia. O 5:30 wstałam, także zrozumcie mnie, że... O Boże, o czym ja mówiłam? Że ten pokarm się ustabilizuje na tyle, że nie trzeba... Wow! No chyba nie dokończę tego powiedzieć, co chcę powiedzieć. Czekaj, muszę się skupić, Luna. Że nie trzeba będzie żadnej wkładki, wiecie. Że nawet jak pomyślę o karmieniu, to te mleko nie będzie wylatywać tak jak teraz. I zaraz idziemy robić chałkę. Będziesz mi pomagać?
Także idziemy robić chałkę. I o, jeszcze jak tutaj jesteśmy i mamy chwilę spokoju, bo Bobas śpi.
Mama, dodaj.
<laughs> Ale jeden nie śpi, nie? Wow, dama? To opowiem Wam, jak u nas wyglądają teraz nocki. Także tak, najpierw kładziemy Lunę. Lunę zazwyczaj o 19 kładziemy, bo w ogóle teraz to ona się budzi o tej 6 coś, bo widzi, że ja siedzę, Leona karmię i próbuję go ululać, no to wiecie, to ona wstaje wcześniej. Więc i o 19 można ją położyć spać. Więc jak o 19 można ją położyć spać, to ja tak 18:30 jest pora karmienia Leona. Na szczęście się tak zgrywa, więc ja go karmię, a później jak nakarmię i na szczęście zazwyczaj zasypia, to po prostu albo ja, albo Rafał siedzimy z Leonem, jak on sobie śpi, wiecie, w sensie no, że ja czatuję, pilnuję Leonka, a w tym czasie na przykład Rafał usypia Lunę i na ten moment nam się to sprawdza i nie ma protestów. Opcja kolejna jest taka, że w razie jak ja będę sama w domu o tej godzinie usypiania, czy ogólnie sama, no to po prostu wezmę Leona do pokoju Luny, jak już zaśnie mi, i ululam Lunę, no jak ona zaśnie, to sobie wyjdziemy. Więc taka opcja. A ogólnie później Leon z nami cały czas w salonie jest, on śpi w tym Chicco, a jak ja już padam na twarz i chcę iść spać, to po prostu, słyszycie, już wstał na jedzonko. To po prostu tak około 23 ponownie go karmię i już idziemy do sypialni i idziemy w tryb nocny. I tu jest moje, wiecie, stanowisko nocnego karmienia. Co robisz? Luna jedzie na kurze, a my robimy chałkę. O wow, ale masz obiad. Co to jest?
Łapka.
To jest jakiś kic-kic, co?
Łapka.
Będziesz jadła?
Juna tu łapka.
Wyrośnięte ciasto, już podzieliłam sobie na 4 te, zaraz je wyroluję jeszcze, żeby były bardziej takie cienkie te i będziemy zawijać chałeczkę.
I tak się prezentuje nasza chałka. Teraz czekamy, aż ona wyrośnie. Jest po prostu tak, wiecie, hopsa, hopsa sobie pozawijana. I teraz mamy tutaj żółtko z mlekiem i będziemy smarować całą chałkę. I ona jeszcze nie wyrosła, ale to będzie wyrastać sobie z tym. Także ja teraz, słuchajcie, zostałam sama w domu, w sensie sama, no z Leonkiem. I tak, czekam, aż chałka mi wyrośnie. Cały przepis oczywiście jest też na kanale na YouTubie, gdzieś w zakładkach. Robiliśmy kiedyś bardzo dawno z Rafałem chałkę, ale jak będę pamiętać, muszę pamiętać, pani operator, montujesz to, przypomnij mi, żeby wpisać Wam w opis pod tym filmem przepis na chałkę, bo ona jest banalnie prosta. I oczywiście wstawimy też TikToka, jak robię tą chałkę. Wiecie, taki szybki TikTok, bo dużo z Was prosiło mnie w komentarzach na TikToku, jak pokazałam, jak zrobiłam chałkę żołądką. Musicie mieć przepis, to już macie przepis. A i nie dokończyłam myśli, że jestem sama w domu, bo Rafał z Luną pojechali na rowerek, więc mały łobuz pewnie zaraz się obudzi, więc będzie jakieś karmionko. I no, ale ja teraz może troszkę sobie posiedzę, odpocznę. I dużo pytań dostaję o ten baby hug, tak to się chyba nazywa z tego Chicco całego. My to mamy po Luneczce, więc no powiem Wam, że ja to kocham, bo siedzę sobie tu na kanapie, czy właśnie w kuchni coś robię, to można góra-dół i tylko po prostu materacyk dokupiliśmy, już mamy i uwielbiam, ale jeśli chodzi o jego mobilność, o kółka, powiedzcie mi, jak macie też ten baby hug, powiedzcie, czy Wam też on tak gównianie jeździ, bo jak przód, tył ok, ale jak trzeba, wiecie, gdzieś tutaj korytarzem do łazienki, to po prostu można zwariować, on tak słabo mobilnie jeździ. Patrzcie, tutaj można właśnie nacisnąć ten i go się podnosi. O, mi się wydaje, że on po prostu musi tak opornie chodzić tymi kółkami, bo wiecie, on ma tę funkcję góra-dół, później można tutaj sobie go tak podnieść, wiecie, że do pozycji siedzącej, wtedy się to coś wyciąga i tutaj wsadza się taką tackę do karmienia, więc to może być też krzesełko później do karmienia. No my Lunie kupiliśmy te z tego Stokke, tak, czy jak to się tam nazywa. I z tego jesteśmy bardzo zadowoleni. No to by mnie bardzo denerwowało, jeśli byśmy używali tego jako krzesełko do karmienia, bo te koła zajmują tonę miejsca w porównaniu do tego, nie? No. Więc dawajcie znać i powiedzcie, czy u Was też te kółka są takie dziadowskie, no bo <sighs> popatrzcie. Czekaj, co ja pokazuję. Widzicie? I tutaj jedziesz, pchasz to. W sensie nie, no dobra, to ciężko jest pokazać, bo tak pokażę ręką i to wiecie, jeździ, suwa się elegancko, nie? Musiałby mnie ktoś nagrać, wiecie. I tutaj jak jest ta trasa, właśnie idziemy sobie hopsa do łazienki, to można dostać Zwariować, Jezu. Ktoś płacze, oby to nie Luna. Pojechali na rowerek przed chwilą. Nie, ale to chyba nie Luna na szczęście. A ja oczywiście witam wszystkich nowych obserwatorów na kanale. Jestem Aleksandra przez X i się witam z Wami wszystkimi. Zapraszam oczywiście, odsyłam do poprzednich filmów, bo jest już ich naprawdę dużo na kanale, więc jak jesteście w ciąży, to dużo poradników, wyprawka, śmiga jak szalona i te inne filmy, więc jak macie pytania dotyczące co polecam i w ogóle, to wszystko jest w filmach. Także śmiało pytajcie, ale jak coś, to odsyłam do filmów, bo tam macie wszystko opisane, zobrazowane, tak jak na przykład torba do szpitala, torba do porodu, tak, do porodu, do po porodzie, tam jest wszystko i tam mówię skąd, jakie marki i w ogóle, nie? Także Was zapraszam serdecznie. A te okularki, co miałam na sobie, kiedy ja miałam na sobie, jak szłyśmy do Rossmanna, to są w ogóle z takiej mojej pierwszej współpracy, w sensie to taka, wiecie, taki prezent bardziej i no, taka szybka współpracka TikTokowa, to kod rabatowy mam, który już nie działa, więc nieważne. No. <laughs> Ale tak, no nieważne, nie, Justyna, nie wstawiamy tego, bo już nie działać będzie ten kod rabatowy, więc bez sensu. A ja co? Oczywiście robię chałkę, znów się gotuję. Balkon musi być zamknięty, bo osy lecą jak szalone i można zwariować po prostu. Więc no, a i tak, teraz ja jestem w domu. U nas w domu dzieje się ogromna rewolucja życiowa, więc tak, jeszcze Wam nie możemy zdradzić, o co chodzi, ale no. Więc proszę, dawajcie znać, na jakie tematy chcecie filmy, a właśnie, Boże, muszę nagrać film, porównanie porodów w Belgii, a w Polsce. Tak, to już pamiętam. A tak poza tym to dawajcie znać, jakie chcecie, może macie jakieś pomysły, coś Was interesuje i natchniecie mnie na jakiś film, to proszę śmiało dawać znać. I w ogóle tak mi się przypomniało, że jutro mamy rocznicę ślubu z Rafałem. Tak, Jezu, ile to lat? Już 4? Czwarta rocznica? Papierowa? Nie, kwiat... Nie wiem jakaś. Ale mamy tak crazy w ogóle, wiecie, wszystko wszędzie, bobas i nasze te sekretne rewolucje życiowe, że Myślę, że to będzie po prostu klasyczny dzień i sobie życzenia damy, bo wymienimy się życzeniami, bo to naprawdę co się dzieje teraz w naszych głowach, w domu i w ogóle, to no hololo. A i jakbyście chcieli obejrzeć film z naszego ślubu, który był magiczny i żałuję, że nie możemy go wstawić na YouTube, bo to było w umowie z fotografami, mamy zaznaczone, że nie można tego filmu udostępniać i wstawiać, wiecie, no sobie tak zrobili. Chociaż może zaraz do nich napiszę i się zapytam, jak to działa, nie? Ale no, jest magiczny, więc link jest do tego filmu na moim Instagramie, do którego zapraszam. Więc wbijajcie i możecie sobie obejrzeć. Taka byłam piękna, młoda i szczupła, bo naprawdę ten film, no ja zaraz sobie obejrzę, bo jest naprawdę wow. I w pięknym miejscu mieliśmy ślub i jak planujecie wy swoje śluby, to pewnie Was może interesować te miejsce, bo to mieliśmy ślub w Miętowych Wzgórzach, tak, pod Warszawą, więc no zapraszamy. A ja idę, relaks, bo zaraz mi telefon padnie i w ogóle nie odpocznę. O, a demon tam pod stołem się chowa. Chociaż w sumie jeszcze tak, jak już pletę tyle do Was, to tak sobie pomyślałam, że poruszę taki temat i może jak są tutaj inne mamusie, to dacie mi znać, jak Wy robicie z karmieniem bobasów, jak Wam je jedzonko i zaśnie, to odkładacie je od razu, czy odbijacie, żeby się nie ulało? Bo ja po prostu nienawidzę tego momentu właśnie w tym początku, wiecie, bobasowym, to jest najgorszy moment, te ulewanie i ja zawsze mam strach, czy można już odłożyć, a jak już odłożę i śpi i zacznie tylko się wiercić, to od razu, wiecie, podnoszę i w razie gdyby się miało dziecku ulać i po prostu to mnie tak crazy, że oh my god. Więc no, ale zazwyczaj jak to jest nocne karmienie, to po prostu odkładam i jakby się wiercił, no to szybko podnoszę, ale nie chcę ryzykować, wiecie, no, w sensie podnoszę po prostu na ramię szybko i zazwyczaj się odbija, jak się nie odbije, no to po prostu odkładam, jak dalej śpi, a jak nie zaśnie, no to oczywiście z nim chodzę i też pytanie, ile czasu z tym bobasem chodzić do odbijania się, bo czasami z pół godziny po karmieniu mu się ulewa czy coś, no po prostu nie ma reguły. Nie ma, więc no dawajcie mnie rady jakieś, jak macie, nie? Bo Luna to w ogóle ulewała fontanną, w sensie nie strzelała fontanną, bo słyszałam, że są takie historie, że dzieci tak strzelają porządnie, ale po prostu ulewała, oh my god, okropnie.
No, więc please tell me. Ostatni vlog był na temat karmienia, przechowywania pokarmu i w ogóle wszystkiego, a teraz jak już zje, to co robić, nie? No, tak. I sorry, że tak majtam kamerą, a w ogóle patrzcie, to są najlepsze orzeszki na świecie. Już kiedyś je pokazywałam, jak robiłam, co jem w ciągu dnia, jak chyba Khloe Kardashian. To one, te migdały, one są niby w miodzie i w wanilii, są z Rossmanna. O Jezu, one smakują jak Nesquiki. Ja nie wiem, o co chodzi, jak wiesz, patrzcie. Dobra, wrzucam chałkę do pieca. Jedziemy z tym. A i pytacie się mnie często też, to tak w ogóle wam od razu podpowiadam. Czy Luna nie jest zazdrosna? Nie, ona nie jest na szczęście zazdrosna. Tam wariuje po prostu, bo wariuje, bo to ona. Taki wiek chyba. Ale jak podchodzi do brata, to zawsze dużo miłości, głaszcze go, przytula i mówi, że kocha brata i w ogóle, i w ogóle. Także no na ten moment 0% wykazywanej zazdrości, tak według nas, według naszej oceny. Więc no, na razie jest super i miejmy nadzieję, że tak zostanie. I kolejne pytania, jak ja sobie radzę z dwójką dzieci, no to na ten moment jest ze mną zawsze ktoś, albo moja siostra, albo mama, albo tata, albo wszyscy <laughs> razem czasami tu są, albo właśnie jak teraz jesteśmy z Rafałem razem. Więc no oczywiście się wymieniamy opieką, więc raz ja siedzę z Luną, się bawię, raz po prostu razem wszyscy siedzimy i oglądamy, nie wiem, ja sobie coś oglądam, Rafał sobie, a Luna sobie bajkę, więc też nie dajmy się zwariować, też bajki nas ratują i dają każdemu odpocząć, więc no jakoś sobie dajemy radę, a jakbym miała zostać sama z dziećmi, no to no jeszcze Leonek ma te swoje drzemki, więc jak pośpi sobie 2-3 godziny, no to jest czas zrobić obiad, wiecie, pobawić się z Luną, więc no jest w tym baby hug zawsze obok mnie, więc po prostu to daje mi taki komfort i wszędzie go ze sobą zabieram, zawsze mam na niego oko i no jakoś sobie dajemy radę, więc zawsze jest opcja, więc ja zawsze jakoś sobie damy radę, no. Najgorzej jest, jak jemu trzeba zmienić pampersa, go nakarmić i w tym samym czasie Lunie też, bo niestety ona jeszcze pamperowa jest, no ale jak przyjdzie na to pora, no to się odpampersujemy. Mam nadzieję, że to będzie już niedługo, ale I don't know. A tak wygląda żyćko, patrzcie. Tam mleczko w kolektorze, a tam 5... Co to za dźwięk?
Boże, oby to nie było, że jakiś pieseczek czy coś. No nieważne. To jest żyćko. 5 minut na piecu zostało do zakończenia pieczenia chałki. Tu Bobas sobie je i ja oglądam jakiegoś vloga i no, takie żyćko. Oby mi się tam ta chałka nie paliła, no ale nie mam jak wstać. A tu patrzcie. O Jarzu, kto to ziewa? Młodzieniec się obudził? Pojedzony, a teraz pokażę Wam, jak wygląda chałka. Także patrzcie. Mamy chałkę. Nie spaliła się, jest gigantyczna. Jest większa niż Leonek. Także słuchajcie, już się z Wami żegnam, bo ostatnio coś robię vlogi, że się nie żegnam. Subujcie, lajkujcie, komentujcie, tak na koniec bez sensu, ale zawsze warto. A więc dziękuję za oglądanie, witam wszystkich nowych obserwatorów ponownie i przesyłamy Wam buziaczki. I my się żegnamy. Być pa, pa! Oj, jak się patrzy.